Jestem w Raniżowie, w urzędzie gminy. Dzisiaj mamy 22 lipca 2011 roku. Chcę przeprowadzić rozmowę z panem wójtem Danielem Filą, który jest najmłodszym wójtem w Polsce. Czy pan to potwierdza?
No z tych informacji, które tutaj uzyskaliśmy, na chwilę obecną tak, bo był jeden pan, który był młodszy w chwili wyboru, natomiast on już zrezygnował i teraz z tych informacji, które tutaj uzyskaliśmy, to tak.
Ile pan ma lat?
29, a miałem 28.
Aha, jak pan został.
Tak.
W wyborach samorządowych w tamtym roku.
W wyborach samorządowych w listopadzie 2010 roku, a wcześniej przez okres 4 lat byłem najmłodszym przewodniczącym Rady Gminy w Polsce, bo miałem 24 lata.
Czyli Raniżowa, gminy Raniżów.
Tak jest, cały czas jestem tu związany z Raniżowem.
Proszę coś o sobie powiedzieć króciutko. O swojej karierze, powiedzmy, na stołek <laughs> wójtowski.
To trudno powiedzieć tutaj o jakiejś karierze, prawda? Po ukończeniu studiów, a skończyłem historię na Uniwersytecie Rzeszowskim, pracowałem przez 5 lat jako dyrektor, asystent w biurze poselskim pana posła Zbigniewa Chmielowca z Prawa i Sprawiedliwości, w tym Kolbuszowej, tak.
No, jest jakaś kariera jednak. To było w Kolbuszowej, tak?
I w tym okresie startowałem jako kandydat na radnego tutaj z miejscowości Raniżów do Rady Gminy. Udało mi się
Proszę patrzeć na mnie.
osiągnąć tutaj mandat radnego z miejscowości Raniżów i później głosami radnych zostałem wybrany przewodniczącym Rady Gminy Raniżów.
Czyli 4 lata pan pełnił tą funkcję?
Przez 4 lata, tak jest, miałem wtedy 24 lata.
Rozumiem.
Byłem przewodniczącym, najmłodszym przewodniczącym Rady Gminy w Polsce, tak, tak, bo to jest gmina do 20 tysięcy.
To jest 15-osobowa rada, tak? Mhm.
I za namową kolegów i mieszkańców, przyjaciół postanowiłem spróbować swoich sił jako kandydat na ewentualne stanowisko wójta gminy Raniżów. No i dzięki tutaj olbrzymiemu poparciu, zaangażowaniu moich przyjaciół, mieszkańców naszej gminy, udało mi się w pierwszej turze osiągnąć wynik prawie 58, ponad 58%.
A, czyli wygrał pan w pierwszej turze od razu.
Wygrałem w pierwszej turze, tak.
No
Było 4 kandydatów, także wielkie, jeszcze raz serdecznie mogę podziękować mieszkańcom, bo to jest z jednej strony wielka radość dla mnie, ale i też ogromne zobowiązanie względem mieszkańców.
jak najbardziej. O tym jeszcze będziemy mówić. Panie Danielu, pan jest rodowitym, że tak powiem, <laughs> rado, jak to trzeba odmienić?
Tak jest. Ja jestem rodowitym raniżowianinem.
Ninem, tak.
Babcia z jednej strony, ale moja rodzina jest związana z całą gminą, bo babcia pochodzi z Mazurów jedna,
Mhm.
wyszła za mąż na Zielonce, tatuś pochodzi ze Zielonki.
Czyli miał pan, krótko mówiąc, duże poparcie, że tak powiem, rodziny również.
Mamusia, tak jest. Mamusia z kolei urodziła się w Raniżowie, a dziadziuś z Woli Raniżowskiej pochodził.
Mhm.
Także właściwie cała gmina zasięgiem tutaj jest pokryta. Jakby tak szukać korzeni, no to te korzenie nasze są na terenie właściwie całej gminy.
Tak. Dobrze. Panie Danielu, teraz pan powiedział, że to jest i zaszczyt, i obowiązek. Może jak pan sobie wyobraża, jakie pan ma plany? Zresztą pan na pewno prezentował swój program wyborczy, prawda? I na co pan chce w tej chwili zwrócić uwagę, jak realizować te plany, które pan sobie nakreślał?
To znaczy, no jak najważniejsze plany to są przede wszystkim plany związane z szeroko rozumianą infrastrukturą. Prowadzimy kilka równocześnie inwestycji, a więc nawierzchnie asfaltowe na drogach, budowa kanalizacji sanitarnej w pozostałej części gminy, ale i również może mniejsze takie inwestycje, jak na przykład zakładanie kolektorów słonecznych. To te wszystkie działania, no nie sposób by ich tu teraz wszystkie wymienić, prawda?
Wymienię, oczywiście.
W każdym razie, czy to jest duża inwestycja, czy mała, o tej wielkości to świadczą przede wszystkim pewnie środki, które na dane zadanie idzie.
Mhm.
Niemniej no wszystkie one mają służyć naszym mieszkańcom.
Proszę powiedzieć, króciutko scharakteryzować, jaką pan ma tą gminę, powierzchnię, ilość ludzi, no i budżet. Coś o budżecie, jaki ten budżet jest.
Już jeśli chodzi o liczbę mieszkańców, jest to gmina około niecałe 7,5 tysiąca mieszkańców w 8 sołectwach. Największe sołectwo to jest sołectwo Raniżów, Wola Raniżowska, Mazury, Zielonka, Staniszewskie, Poręby Wolskie, Posuchy i Korczowiska. Powierzchnia to około 96 km kwadratowych. Tak jak powiedziałem, no mieszkańców około 7,5 tysiąca. Jest to gmina typowo rolnicza.
Mhm.
Tutaj centrum, można powiedzieć, takim, jeśli chodzi o gminę, to są Posuchy, Mazury, Wola Raniżowska. Raniżów już ma taką troszeczkę zabudowę miasteczkową.
A jaką pan ma budżet? Bo to jest, czyli ile pieniędzy jest na to wszystko?
Jeśli chodzi o budżet w tym roku, to jest to około 25 milionów.
Oczywiście ciągle brakuje pieniędzy na wszystkie ambitne plany.
A to już jest, oczywiście, że tak.
To trzeba zdobywać. Również pan pisać programy pewne, prawda?
Trzeba zdobywać, staram się naprawdę. Mamy tutaj wspaniałą specjalistkę od pisania programów na zadania infrastrukturalne, inwestycyjne, ale również i z zakresu szeroko rozumianej kultury.
Mhm. Mhm. O właśnie. Niech pan coś powie na temat właśnie. Myślę, że tutaj jest sporo do zrobienia jednak w gminie, jeśli chodzi o...
Taką, jeśli
Bo zauważyłem, wie pan, że nie ma domu kultury, nie ma obiektu, gdzie można by, prawda, tą kulturę no, w jakiś tam sposób...
no tutaj bardzo duży ukłon pragnę skierować w stronę stowarzyszeń, które funkcjonują na terenie naszej gminy, na czele ze Stowarzyszeniem na Rzecz Rozwoju Oświaty, Kultury, Sportu w Raniżowie, gdzie <coughs> to stowarzyszenie, ale inne stowarzyszenia, jak Stowarzyszenie Rozwoju Miejscowości Mazury, Stowarzyszenie Rozwoju Wsi Zielonka, jak i inne, to są stowarzyszenia, które najbliższa nawet impreza, która jest już cykliczna, czwarta biesiada rodzinna, jest organizowana właśnie przez stowarzyszenie, przy współpracy tutaj.
Będzie w najbliższą niedzielę, prawda?
Będzie w najbliższą niedzielę na Stadionie Sportowym w Raniżowie. Natomiast jeśli chodzi o plany takie gminy, to tutaj w najbliższym czasie, do końca wakacji, nastąpi zmiana, reorganizacja Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji. Pozyskaliśmy czy odzyskaliśmy obiekt na stadionie, który będzie przeznaczony na Dom Kultury i chcemy tutaj w oparciu o młodzież w szczególności, o funkcjonujące, bo też trzeba się pochwalić, że nasza gmina, jestem z tego bardzo dumny, ma bardzo utalentowaną młodzież, zespół pieśni tańca Lesiaki, zespół tańca Wolanie, kapela Raniżowianie, która też zajmuje no, bardzo duże.
Chcę powiedzieć, że fantastyczna kapela, wie pan, ja już sobie pozwoliłem odsłuchać ich, może być pan dumny, świetna kapela, to jest rzadkość.
Natomiast tak jest, a młodzież z kolei, Lesiacy, Wolanie zajmują no, bardzo prestiżowe miejsca tutaj w regionie. No, mamy nawiązaną współpracę z gminą partnerską na Słowacji. Zespół pieśni tańca Lesiaki kilkakrotnie już był, no, jest taką wizytówką, ambasadorem kultury naszej raniżowskiej, lesiackiej, lasowiackiej przede wszystkim tutaj na zewnątrz.
Panie wójcie, no chcę pogratulować gimnazjum. Jest to fantastyczny obiekt, łącznie z boiskami sportowymi i tak dalej.
No to akurat jesteśmy,
Ja myślę, że to jest na miarę dużego miasta, wie pan.
to znaczy no tutaj właśnie w oparciu,
Wielkomiejski charakter. Bardzo, ja wiem, że to było działanie też społeczne, bo tam stowarzyszenie mocno się...
Tak.
O tym może nie będziemy w tej chwili rozwijać temat
Natomiast no warto się pochwalić, że faktycznie mamy piękną salę gimnastyczną przy gminnym gimnazjum. Obok jest boisko imienia Jana Pawła II, tak.
imienia Jana Pawła II, trzeba to powiedzieć, prawda? Pięknie, tak. Panie wójcie, jeszcze teraz, skoro mówimy o edukacji, o oświacie, Jest problem, myślę, jak w każdej gminie i miejscowości, jest problem z młodzieżą, która szuka jak gdyby innych sposobów, prawda, spędzania czasu. Czy oni, wie pan, co mam na myśli? Te spotkania wieczorne tam na tych ławeczkach na stadionie, wie pan.
Tak. Dlatego no
I trzeba coś by z tym zrobić jednak, jakoś maksymalnie, prawda, zagospodarować im czas.
tutaj chcemy docierać do młodzieży również przez pewnego działania takie sportowe. Funkcjonuje klub sportowy Raniżowia Raniżów, gdzie tutaj prezes pan Mieczysław Burek już od kilku lat, myślę, że z powodzeniem, we współpracy z dyrektorami szkół, wychwytują takie młode talenty, a dodatkowo jest taka organizowana co roku, szczególnie w okresie wakacyjnym, gdzie młodzież ma najwięcej tego wolnego czasu, zajęcia sportowe od dłuższego czasu, też jeszcze jako przewodniczący rady, teraz jako wójt, organizuję co jakiś czas gminne turnieje o Puchar Wójta, wcześniej Puchar Przewodniczącego Rady Gminy, jak nim byłem, tak żeby w jakiś sposób w tej młodzieży zakrzewić tego ducha rywalizacji takiej sportowej, ale to są tylko takie działania doraźne.
Rozumiem.
Natomiast takie cykliczne, gdzie dzień w dzień, no to właśnie tak jak przed chwilą zostało wspomniane, gmina ma kompleks boisk wielofunkcyjnych w Woli Raniżowskiej, kompleks Orlika w Raniżowie, tworzymy place zabaw.
Panie wójcie, moglibyśmy długo jeszcze rozmawiać o tym, ale niestety są wymogi czasowe i musimy na razie ten klip skończyć, z tym, że będzie następny, gdzie pan spróbuje zachęcić mieszkańców Polski nie tylko może do odwiedzenia tych terenów, ale to będzie osobny taki, prawda, moment.
Oczywiście. Dobrze, dobrze.
No ja cóż, chciałem panu pogratulować, prawda, wspaniałego wyniku wyborczego i życzyć, żeby panu się udało wszystko tutaj zrealizować to, co pan zamierzał, co pan mówił w programie swoim wyborczym. I myślę, że jeszcze kiedyś się spotkamy i <laughs> będziemy mogli złożyć panu kolejne gratulacje z osiągnięć, które pan tu dokona.
Oczywiście serdecznie zapraszam.
Także, że proszę bardzo, wszystkiego dobrego panu.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.